Ahoj! Dzisiaj jesteśmy w jednym z miejsc, w których nie przebywamy dość często, czyli luksusowy hotel pięciogwiazdkowy. Większość czasu spędzamy zwiedzając i odkrywając nowe miejsca, ale muszę wam powiedzieć, bardzo nam się tu spodobało. A dlaczego tu jest tak fajnie? Bo możesz zrobić to! I to! I to! I to! I to! I to! I to! A także to! Na powitanie otrzymasz pyszną wstaweczkę, a twój pupil otrzyma nowe zabawki.
Ale fajne!
I możesz spróbować tego.
I tego. I tego. I tego. I tego.
I tego, i tego.
I można zrobić to!
I to! Do dyspozycji macie saunę eventową, parową, ziołową, solną, grotę lodową.
Możesz tu zjeść pyszną pizzę i wypić drinki dla dzieci.
Spędziliśmy tutaj wspaniałe chwile, a w życiu chodzi przede wszystkim o przeżywanie i doświadczanie, więc warto tutaj kiedyś przyjechać.